Wypisałem sobie kilka najważniejszych informacji, takich, o które najczęściej Państwo pytacie. Zacznę od takiej dla nas ze strony instruktorów najważniejszej. To jest, jeżeli dzieci jeżdżą rano, to bardzo prosimy i jedzą śniadanie, nie w przedszkolu, tylko w domach, bardzo prosimy, żeby nie dawać dzieciom za dużo napojów do picia, czy to herbaty, czy kakao. Dzieci się nie odwodnią na zajęciach tych narciarskich, a bardzo nam to ułatwi sprawę, ponieważ nie ma nic gorszego jak dziecko na zajęciach narciarskich zgłaszające potrzebę pójścia do toalety, bo zaraz za tym jednym dzieckiem idzie lawina następnych i my rozpakowując i ubierając z powrotem powiedzmy trzy cztery dzieci, to jesteśmy już w połowie zajęć. Także bardzo prosiłbym na to zwracać uwagę, jeżeli będzie taka sytuacja, że dzieci będą jeździć z rana, po śniadaniu w domu, nie w przedszkolu, bo w przedszkolach z reguły panie są już na to z naszej strony uczulone, to prosiłbym o tym bardzo pamiętać. Ja zawsze zaczynam od tej informacji, bo to jest informacja, która jest dla nas mega istotna. Druga sprawa bardzo ważna to są rękawice jednopalczaste. Bardzo prosiłbym, żeby dzieci miały rękawiczki jednopalczaste z, z dłuższym rękawem. Tu, gdzie my nosimy zegarki, ja pokażę, tu, gdzie my nosimy zegarki, między tym jak się, miejscem, gdzie kończy się rękawiczka, a zaczyna kurtka, jest taka przestrzeń, gdzie przy upadkach bardzo często dostaje się śnieg i to jest nieprzyjemne dla dzieci. Także bardzo bym prosił zwrócić uwagę, żeby rękawiczka była jednopalczasta z dłuższym rękawkiem. Dlaczego jednopalczasta? Otóż dlatego, że dzieci na przykład ściągając rękawiczkę, bo chcą się gdzieś tam podrapać po buzi, czy, czy, czy no próbują się <laughs> podrapać pod kaskiem, bardzo często ściągają i wyciągają ten środek, który jest w rękawiczce, ten taki tak zwany ocieplacz. I nam, instruktorom, bardzo ciężko jest włożyć naszymi dużymi dłońmi, bardzo ciężko jest upchać później tą małą rękawiczkę, jeżeli ona jest pięciopalczasta. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić i, no i nie możemy po prostu założyć dziecku rękawiczki na stoku, a jazda bez rękawiczek na nartach no jest, krótko mówiąc, nie, niedozwolona przez małe dzieci, ponieważ narty mają bardzo ostre krawędzie i, i mega pilnujemy tego, żeby dzieci miały rękawiczki na rączkach. No poza tym mogą sobie paluszki odmrozić, krótko mówiąc. Jeżeli rękawiczka jest jednopalczasta, to o wiele łatwiej nam upchać naszymi dwoma palcami cały ten środek, jeżeli dziecko ściągnie i ten środek wyjdzie. I to mega, mega ułatwia nam sprawę, no i, i jest łatwiejsze później w, no w tym, że dzieci, dzieci czują większy komfort. Co do sprzętu. Sprzęt można mieć swój, jeżeli jest po starszym rodzeństwie. Jeżeli Państwo chcecie, możecie kupić swój sprzęt. Sprzęt można od nas wypożyczyć.
Pytacie Państwo, czy ten sprzęt jest użyczany na, na czas zajęć. Na początku tak robiliśmy, że na każde zajęcia dziecko dostawało narty od nas. W tej chwili robimy tak, że jeżeli Państwo wynajmujecie od nas sprzęt, ten sprzęt trafia do Was na cały sezon. Czyli jeżeli Państwo jesteście jeżdżący albo dziecko korzysta z innych zajęć narciarskich, to ten sprzęt, który od nas Państwo wynajmujecie na cały sezon, on jest do Waszej dyspozycji niezależnie od tego, czy jeździcie tylko z nami, czy, czy jeździcie na przykład sami. Można z tego korzystać. Zdarza się bardzo często tak, że dziecko, dziecku dobierając sprzęt, czy kupując sprzęt, yy, powiedzmy na początku grudnia, bo z reguły zajęcia ruszają na początku grudnia albo w pierwszej połowie grudnia, jeszcze przed świętami. Zdarza się, że buciki są dobre, natomiast później po powiedzmy w połowie sezonu, gdzieś tam koniec, koniec lutego, połowa lutego, dzieci zgłaszają, że ich uciskają buci, buciki w stópki i to jest bardzo często, znaczy nie mówię, że bardzo często, ale to się zdarza. Proszę się nie zdziwić, jeżeli dziecko zgłosi Państwu sytuację taką, że, że nagle zaczną buty uwierać. Może tak być, że przez te dwa trzy miesiące nóżka tak urośnie, że buty narciarskie e, przestaną być, krótko mówiąc, dobre w tym, w tym sezonie. Jeżeli Państwo bierzecie od nas buty czy sprzęt i zdarzy się taka sytuacja, oczywiście wymieniamy w trakcie na, na, na większy rozmiar, tutaj nie ma najmniejszego problemu. Co w przypadku choroby, jeżeli dzieci chorują? Generalnie jest tak, że w pakiecie podstawowym macie Państwo osiem zajęć i te zajęcia macie Państwo do wykorzystania powiedzmy od początku grudnia, od pierwszej połowy grudnia do połowy marca na pewno, a, a to zależy od tego, jak sezon zimowy się ułoży, a bardzo często się zdarza tak, że jeździmy do końca marca i macie Państwo czas na to, żeby uzbierać te osiem razy. Wiadomo, że super by było, jakbyście Państwo pilnowali frekwencji na początku, czyli jeżeli macie jakieś umówione wizyty jakieś swoje i, i akurat wypadają na początku sezonu narciarskiego, sugerowałbym przełożyć, jeżeli jest taka możliwość, bo bardzo ważnym dla nas jest, żeby dzieci trzymały, trzymały frekwencję na początku, bo, bo jest bardzo duża różnica w tych grupach zerówkowych, czyli w tych my zerówkowych nazywamy te dzieci, które zaczynają od, od zera, czyli pierwszy raz są na nartach. Jest bardzo duża różnica między tym, kiedy dzieci są pierwszy, drugi raz na nartach, a na przykład czwarty, piąty. To jest, to jest bardzo duża, e, duża różnica i jeżeli dziecko na początku opuszcza trzy pierwsze zajęcia, grupa jest już później wchodzi dziecko na czwarte zajęcia, a grupa była na czterech zajęciach, to jest bardzo duża dysproporcja. I prosiłbym też mieć to na uwadze, jeżeli jest taka możliwość, żeby pilnować tej frekwencji na początkowych zajęciach. Oczywiście sytuacje losowe, choroby i tak dalej, jakby tutaj no, nie, nie mamy na to wpływu. Mówimy tylko o tych sytuacjach, na które mamy jakiś tam realny wpływ, więc, więc dobrze by było o tym pamiętać.
I tak, generalnie zajęcia nie przepadają. Jeżeli dziecko, dziecko jest chore i wypada z zajęć, to mamy ileś tam razy się spotykamy w sezonie, że te osiem razy dziecko jest bez problemu w stanie uzbierać. Zdarza się tak, zależy ile osób się zgłosi u Was w przedszkolu, ale w przedszkolach mamy tak, że mamy po dwie, trzy grupy, wtedy dziecko może jechać z inną grupą z danego przedszkola, albo po prostu pojechać z innym przedszkolem, jeżeli jest miejsce, jeżeli jest miejsce w busie, także to nie ma problemu. I oczywiście, jeżeli jest zielone światło ze strony dyrekcji przedszkola, w tym przypadku Zaczarowanego Parasola, to, to, to weźmiemy dziecko albo z inną grupą, albo z innym przedszkolem. Dla Państwa zajęcia są dedykowane w piątek, tak mamy wstępnie ustalone, w piątek o godzinie jedenastej, powrót około trzynastej czterdzieści pięć, tak mniej więcej trzynastej pięćdziesiąt mamy powrót do przedszkola, czyli my odbieramy dzieci, przyjeżdżamy busem albo busami, w zależności od tego, ile będzie dzieci. Odbieramy dzieci z przedszkola i później do tego przedszkola odwozimy. Na zajęciach jest dwóch instruktorów, a od zeszłego sezonu trzech instruktorów. Jest to podyktowane tym, że jeździmy albo jednym, albo dwoma busami. Jeżeli jeździmy dwoma busami, no to jest trzech instruktorów. Z tego względu, że jeździmy w Karpaczu na Winterpolu i tam jeździmy kanapą. Na kanapę wchodzi sześć osób łącznie z instruktorem, czyli mamy czwórkę dzieci, maksymalnie piątkę na kanapie plus, plus instruktor. Jeżeli tych dzieci mamy na przykład dwanaście, bo tak się zdarza czasami w przedszkolach, wtedy jeździmy sobie w trzech instruktorów, grupa jest fajna i na kanapach jeżdżą dzieci z instruktorami. Mamy zaprzyjaźnioną już obsługę wyciągów, te wyciągi są zwalniane dla nas, obsługa nam pomaga wsadzać dzieci na wyciąg i to jest bardzo, bardzo fajne tam w, w Karpaczu na Winterpolu. Bardzo wygodna kanapa, bardzo dobry stok do nauki tej przedszkolnej i generalnie to jest stok, który nam się mega dobrze mm, sprawdza. Jeżeli dziecko, dziecka nie ma na zajęciach, to nie przypada mu, nie przypadają mu pieniądze za karnet. Karnety kupujemy tylko wtedy, kiedy dziecko jest na zajęciach. I tu od razu powiem, odpowiem jakby na kolejne pytanie, czy trzeba płacić wszystko naraz. Nie trzeba płacić wszystkiego naraz, można płacić w ratach. Nie ma ciśnienia z naszej strony, ale bardzo prosimy, żeby pilnować tych opłat za karnety, bo za karnety rozliczamy się na bieżąco. Za każdym razem jak przyjeżdżamy grupą, to ja każdego dnia kupuję pod daną ilość dzieci, kupuję karnety i prosiłbym, żeby bierzemy zaliczki z reguły tam po, nie wiem, trzysta czterysta złotych i później to rozliczamy w trakcie sezonu. Jeżeli już ta zaliczka się wyczerpie, no to wtedy daję sygnał, że dobrze byłoby dopłacić kolejną transzę za, za karnety.
W zeszłym roku około sześćdziesiąt złotych kosztował karnet dla dziecka. Na początku i na końcu sezonu tam jest zawsze ciut taniej. Nie wiem, jeszcze nie mam aktualnego cennika na ten sezon, więc, więc trudno mi powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Zajęcia trwają około półtorej godziny, łącznie ze wszystkim, czyli jak wyjeżdżamy o jedenastej, przed tak jedenasta czterdzieści pięć jesteśmy na stoku. jedenasta czterdzieści pięć, trzynasta piętnaście mniej więcej kończymy zajęcia i wracamy do przedszkola. W Cieplicach jesteśmy, tak jak mówiłem, około trzynastej czterdzieści, trzynastej pięćdziesiąt, w zależności od tego, o której skończymy i, i jaki jest ruch. Dobrze, pierwszy teraz tak, czy, czy trzeba płacić od razu? Tak jak mówiłem, nie trzeba płacić od razu. Pierwsze zajęcia robimy sobie zawsze takie zapoznawcze z dziećmi. Te pierwsze zajęcia, nazwijmy to, że one są, tak jak powiedziałem, zapoznawcze. I od tego roku wprowadzimy zajęcia tak zwaną suche zapra- suchą zaprawę. Zrobimy je w przedszkolu, żeby dzieci się z nami poznały. Dobierzemy w, w tym czasie też na tych zajęciach sprzęt tym dzieciom, które będą od nas wypożyczać. I to będą jedne zajęcia, tak zwana sucha zaprawa. Zrobimy sobie, tam macie bardzo fajne boisko w przedszkolu. Też się umówię z paniami na dany dzień. Myślę, że to będzie w ten, w ten sam dzień, co, co później będą zajęcia narciarskie. Ja Państwa poinformuję, poznamy się z dziećmi w ich środowisku, czyli w przedszkolu, żeby nie przeżywały jakiegoś tam szoku później, że, że zobaczą nas, obcych ludzi, mnie z brodą i, i jeszcze w zimnym środowisku karpackim ze śniegiem. I, i, woli, i zawsze te, te pierwsze zajęcia gdzieś tam wolimy, żeby się odbywały w przedszkolu, tam w, na terenie, który, który dzieci znają. W zasadzie to tyle. Jeżeli Państwo będą mieli pytania, ten filmik gdzieś tam udostępnię na kanale na YouTubie. Zrobimy później sobie listę, bo będziemy się komunikowali na grupie WhatsAppowej. Ja sobie spiszę wszystkie numery Państwa, tam powtórzę jeszcze te informacje, wyślę Państwu też ten cennik zajęć, karnetów, dojazdów i tak dalej. Myślę, że to Pani w przedszkolu, Pani Dorota rozsyłała lub Pani Magda rozsyłała Państwu zainteresowanym, ale ja to jeszcze, jeszcze umie, umieszczę, tak żebyście Państwo mieli wgląd do, do tego. Czyli tak jak powiedziałem, zaczynamy początkiem grudnia, kończymy w połowie marca lub pod koniec marca z przerwą na ferie. W, w trakcie ferii naszych dolnośląskich prowadzimy półkolonie dla dzieci szkolnych. Jeżeli Państwo macie starsze dzieci, serdecznie zapraszamy. Jeździmy do Pasek i zajęcia są wtedy od poniedziałku do piątku. Wyjeżdżamy o ósmej mniej więcej z Jeleniej Góry, wracamy około piętnastej, czyli tak jak Państwo jesteście, jesteście w pracy. Wtedy jest przerwa od zajęć przedszkolnych, to nam dwa tygodnie wypadają w sezonie, natomiast cała reszta jest w, w pozostałym tym czasie jeździmy z przedszkolami. Jeżeli wypada na przykład Wam jakiś dzień, dzień babci, dzień dziadka lub jakiś karnawał czy inne rzeczy, zawsze możemy przesunąć na inny dzień. Oczywiście najpierw, najpierw rozmawiamy o tym w przedszkolu.
żeby też nie, nie kolidować z Państwa zajęciami. I, I wtedy możemy wybrać sobie albo inny dzień, tak żeby, żeby Państwa dzieci te narciarskie, czyli narciarze, nie ominęły ich jakieś tam ważne święto przedszkolne, bo, bo wiadomo, że, że to są ważne sprawy dla dzieci, czy, czy dla dziadków, czy dla rodziców, więc, więc mamy to na uwadze, ale to zawsze będę wcześniej Państwa informował. Jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, bardzo proszę nie przegrzewać dzieci, czyli nie ubierać za mocno, za, za ciepło, ponieważ ta początkowa nauka to jest bardzo dużo wywrotek, bardzo dużo emocji, bardzo dużo ruchu i dzieci no mega się męczą, krótko mówiąc. My staramy się minimalizować ten wysiłek, ale to i tak jest nowa umiejętność, nowe środowisko, sprzęt, ślizgi w dodatku, narty. I to jest bardzo duży wysiłek dla dzieci. To jest taka ogromna prośba, szczególnie do mam. Mamy mają tendencję do przegrzewania dzieci. Proszę mieć na uwadze, że to jest naprawdę duży wysiłek i tak jak narty wyglądają na sport bardzo łatwy i przyjemny gdzieś tam na filmikach, taki jest, ale zanim się do tego etapu dojdzie, to, to trochę wysiłku trzeba włożyć, także prosiłbym, żebyście Państwo mieli to na uwadze, żeby po prostu dzieci nie przegrzewać. Nie stosujemy szalików, stosujemy bufki, stosujemy kominiarki, natomiast szale z jakimiś pomponami i tak dalej. To nie jest do, dobry pomysł na narty, bo gdzieś ten szalik może się zaplątać i to nie jest, krótko mówiąc, bezpieczne. Kolejna informacja taka istotna to są fryzury, to jest informacja szczególnie dla dziewczynek lub dla, do, też do chłopców z dłuższymi włosami. Jeżeli Państwo macie jakieś fryzury ze spinkami, gumeczkami, jakimiś motylkami i tak dalej, bardzo bym prosił, żebyście Państwo tą fryzurę pod kask przećwiczyli w domu, bo bardzo często dziewczynki nam zgłaszają problem, że boli je główka, że kask jest za mały. Kask jest dobry, ale nie da się już go mocniej podkręcić na tej regulacji, którą kask ma z tyłu. Nie da się już tego zrobić więcej, a widać, że już kask jest powiedzmy w miarę luźny, ale gdzieś tam fryzurka przeszkadza, albo warkoczyk, albo gumka, albo jakaś spinka i tak dalej. Prosiłbym, żeby Państwo, którzy macie córki, żeby przećwiczyć sobie fryzurę taką dogodną pod kask. I to jest bardzo istotne. My, instruktorzy, no szczególnie ja, ja mam dwóch synów, nie znam się na fryzurach dziewczęcych, ale to też ciężko jest po prostu poprawić włosy na mrozie, gdzieś tam nam łatwiej to Państwu zrobić i w domu, w domach przećwiczyć po prostu fryzury takie, żeby po pierwsze gumki i spinki nie przeszkadzały, po drugie, żeby grzywki nie wchodziły na oczy. Też często nam się zdarza, że spod kominiarki gdzieś tam wystają mm, dziewczynkom rozchwiane włosy, nic, nic tam nie widać generalnie, bo wszystko, wszystko, całe włosy im zachodzą na oczy. Także bardzo prosiłbym, żeby to mm, przećwiczyć w domu.
I żebyście Państwo mieli to na uwadze, dobrze? Jeśli będą pytania, zapraszam serdecznie, można do mnie dzwonić, ja numer podam, można do mnie pisać na WhatsAppie, można napisać maila. To jak Państwu wygodnie, ja jestem do Państwa dyspozycji, chętnie odpowiem na wszystkie pytania. Pytacie też Państwo często, czy radzimy sobie z takimi urwisami, ancymonami. Generalnie nie mamy problemu z dziećmi żywymi, z dziećmi, które gdzieś tam wykazują jakąś żywszą energię. Bardzo dobrze sobie radzimy z dziećmi, natomiast nie tolerujemy jakiejś przemocy. Jeżeli są dzieci takie, które się biją, dosyć mocno i stanowczo reagujemy, nie dopuszczamy do sytuacji takich, żeby, żeby po prostu jedno dziecko biło inne, inne dziecko na zajęciach. Narty, pomimo tego, że to jest sport indywidualny, to gdzieś tworzymy jakąś grupę i uczymy, uczymy tych dzieci, maluchów, żeby się wspierały, a nie biły czy wyśmiewały, bo na początku będzie bardzo dużo wywrotek. E, Prosimy, krótko mówiąc, żeby dzieci te, którym lepiej, żeby się nie śmiały z tych, które się przewracają. I też prośba do Państwa, będziemy Państwu udostępniali filmiki, zdjęcia. Bardzo bym prosił nie porównywać dzieci. Te filmiki pokazujcie im, bo my się pytamy, czy mama, tato pokazali przy obiedzie, przy kolacji. Jest dużo frajdy, ale bardzo proszę nie porównywać. Jeżeli zobaczycie, że któreś dziecko lepiej jeździ, to jest normalne. Jedyne, jedne dzieci szybciej się rozwijają w danej dyscyplinie, inne wolniej. Znowu w innej dyscyplinie te, które się w nartach powiedzmy rozwijały wolniej, może będą szybciej się rozwijały. Także bardzo bym prosił nie porównywać. Ja gwarantuję Państwu, że po tych ośmiu razach, które macie Państwo w pakiecie, dziecko na pewno będzie zjeżdżało, będzie skręcało, będzie hamowało, ale unikamy jakiegoś tam porównania, żeby dziecku po prostu nie było przykro, nie, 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 nie tworzymy jakiejś niepotrzebnej tam napiętej sytuacji czy, czy, czy jakichś tam nacisków. I chyba już ostatnie, ostatnia odpowiedź na pytanie, czy rodzice mogą uczestniczyć w zajęciach. Generalnie odpowiedź jest jedna i krótka: nie mogą rodzice uczestniczyć w zajęciach. My nie robimy tajemnicy z zajęć. Na stokach są kamery, można obserwować przez kamery. Tak jak powiedziałem, z każdego zajęcia będziecie Państwo mieli pakiet filmów, pakiet zdjęć. I prosimy, żeby na zajęcia, krótko mówiąc, nie przyjeżdżać, nie chować gdzieś się tam po krzakach czy, czy w samochodzie, ponieważ proszę mi uwierzyć, że dziecko zawsze kątem oka gdzieś wyczai mamę czy tatę, a jeżeli wyczai mamę czy tatę, szczególnie mamę, no to już my mamy po zajęciach, bo no, pokusa taka, żeby po prostu uciec do mamy jest, jest <laughs> olbrzymia i, i krótko mówiąc dlatego nie chcielibyśmy, żeby Państwo gdzieś tam uczestniczyli w tych zajęciach. Jest nam zdecydowanie łatwiej prowadzić te zajęcia bez obecności rodziców. Na koniec sezonu staramy się zawsze, jeżeli warunki na to pozwolą, staramy się robić takie mini zawody przedszkolaka, wtedy zapraszamy e, wszystkich, zapraszamy rodziców, mamę, tatę, babcię, dziadka, wujka, ciocię, rodziców chrzestnych, Wtedy jest czas na oklaskiwanie, na łzy szczęścia i radości, ale to są jakby ostatnie zajęcia w sezonie i wtedy robimy taki, takie mini zawody dla przedszkolaka. Wtedy zapraszamy całe rodziny, bo to jest bardzo przyjemne, jeżeli Państwo będziecie obserwować swoje pociechy, ale to jest jakby ten jeden moment w sezonie, gdzie, gdzie Wasza obecność jest naprawdę mile widziana i, i wskazana. Natomiast w innych przypadku, przypadkach proszę nam dać po prostu robić swoją robotę i, i, i my na pewno, jeżeli dziecko będzie chodziło na zajęcia, to dziecko będzie, będzie jeździć i my się staramy tak, żeby dzieci miały bardzo miłe mm, wspomnienia właśnie z, z tych zajęć narciarskich. Jeśli chodzi o narty, to ja bardzo Państwu dziękuję. Yy, Za chwilę nagram drugi filmik dotyczący tenisa, bo wiem, że część z Państwa jest zainteresowana, ale nie chciałbym, żeby to się nakładało jeden filmik na drugi, więc za chwilę, za chwilę w drugim filmiku podeślę informacje dotyczące tenisa. Na ten moment dziękuję bardzo, do usłyszenia za chwilę.